Witam Was, moi drodzy, ponownie w serii Polska od oceanu do oceanu, gdzie tytuł staje się powolutku coraz bardziej wątpliwy, gdyż Z S R R nie tylko powstrzymało nasze natarcie, ale również wykonało bardzo udane, udane kontry natarcie. Więc będziemy teraz próbować okrążyć dywizje przeciwnika, które tutaj dość zdecydowanie, że tak to ujmę, nadużyły, przesadziły z tym swoim, z tą swoją ofensywą. Spróbuję ich powstrzymać. Wiecie co? Dajcie im siedzieć w tym porcie. Albo nie. Mimo wszystko spróbujcie ich zmiażdżyć, dopóki nie mają organizacji. Naszym, naszą jedyną nadzieją na chwilę bieżącą jest odcięcie przeciwnika od e, zapasów, zanim ten zdoła e, porządnie wbić się w terytorium Polski. Jeżeli nam się to uda, obrócimy jego zwycięski kontratak w jeszcze skuteczniejszy kontr-kontratak. Ale czy nam się to uda? Jest to co najmniej odrobinkę wątpliwe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra. Próbujemy. Teraz nasze siły muszą spróbować przebić się tutaj przez dawną Rumunię. Odciąć te wszystkie oddziały, które zmierzają ku Polsce. I następnie, gdy odetniemy je od, e, gdy odetniemy je od zapasów, mamy nadzieję Mamy nadzieję tutaj um, wyeliminować je z walki na dobre, okrążyć i wybić do nogi. Tutaj też przeciwnik wystawia się nam, abyśmy mogli spróbować okrążyć jego oddziały. Tylko nie mamy wystarczającej ilości sił, aby spróbować czegoś takiego. W tamtym obszarze akurat. W tym zaraz, zaraz będziemy próbować okrążyć i zmiażdżyć te siły przeciwnika. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego atakuję tutaj przez rzekę, mimo że tylokrotnie narzekałem na to, że sztuczna inteligencja e, dokonuje czegoś takiego, e, sytuacja w tym przypadku jest zupełnie inna. Ja wiem, e, wiem dokładnie, na co mogę sobie pozwolić i jaki efekt chcę osiągnąć. Otóż nie chcę wygrać tych dwóch bitew. To jest raczej mało, mało prawdopodobne. Chodzi mi głównie o odcięcie tych e, oddziałów, kiedy e, przeprowadzam atak oskrzydlający tutaj. Dobra, ty się zatrzymaj, bo ja tutaj zamieszanie wprowadziłem. A więc próbujemy, próbujemy tutaj za wszelką cenę e, odciąć te oddziały, kiedy one przemieszczają się w głąb naszego kraju. Wiecie co? Spróbujmy tak. No, musimy zakończyć tą ofensywę niestety. I dać naszym jednostkom szansę na reorganizację. Potrzebujemy, potrzebujemy teraz kilku jednostek, powiedzmy, tej grupy, aby um, obronić ten obszar.
Dobra, potrzebujemy całej naszej armii tutaj, zorganizowanej i gotowej do uderzenia. Ej, tutaj, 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 wszyscy tutaj. Momencik, to był kontrol? Tak, kontrol. Um, Okej. Niestety spora część oddziałów tutaj się ewakuowała. Zadziała to na naszą korzyść o tyle, że prościej będzie nam przejąć ten port teraz. Mm, tak, piechotą. Ruszajcie tam, jak najbardziej. Niestety e, sztuczna inteligencja, sztuczniejsza niż inteligentniejsza, tutaj cały czas na dosłownie każdym poziomie mnie zwalcza. Spróbujemy mimo to e, tutaj wygrać tą bitwę. Spróbujemy się przeprawić i zmiażdżyć ten jeden oddział. Jak wygląda kwestia walki tutaj? Spróbujmy okrążyć te oddziały. Spróbujmy poszerzyć linię frontu. Mniej więcej tak. Wy zaś tą linię odwrotu zmodyfikujcie sobie odrobinkę. A, i zapomniałem, że... O, dobra. Super, fantastycznie te jednostki próbują nawet tutaj reagować na zaistniałą sytuację.
Dobra. Fantastycznie. Będziemy próbować tutaj odbić ten port i dalej kontynuować naszą ofensywę. Możecie nie atakować jej w górach, dziękuję. Dobra. Sytuacja na południu zaczyna wyglądać nieznacznie przynajmniej lepiej. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja na północy. E, mogłaby wyglądać ona znacznie lepiej, ale widziałem już, widziałem już sytuację dużo gorsze. Zaczekajcie momencik. Muszę zastanowić się, jak tutaj tą kwestię ugryźć. Fajnie by było móc właśnie zamknąć te oddziały, okrążyć je i zniszczyć. Dalej fajnie by było tutaj okrążyć te oddziały i je zniszczyć. Jak wygląda nasza, nasza kwestia produkcji? Fatalnie. Fatalnie. No dobra. Zwiększcie tempo ataku. I zaraz spróbujemy. Zaraz spróbujemy tutaj coś e, zaradzić na zaistniałą sytuację. Dobra. Będziemy usiłować ratować to, co nam z naszej, naszej sytuacji strategicznej, że tak to ujmę, pozostało jeszcze. A więc Rosja popełniła jeden podstawowy błąd. Rozdzieliła swoje e, siły tutaj na tak wiele frontów. Równo rozdzieliła swoje siły na tak wiele frontów, że nie jest w stanie żadnego z nich w pełni, w pełni utrzymać i kontrolować. Ja zaś staram się tutaj wszyscy skupić się na jednym froncie naraz. Musimy otoczyć i zniszczyć tutaj ten port. Niestety atakujemy przez rzekę, co nam nie pomaga. Właściwie to lepiej było wysłać tylko jednego żołnierza tam, a resztę wysłać dalej w celu odcięcia przeciwnika od portu. Teraz, jeżeli nam się uda ten manewr, oznaczać to będzie, że wszystkie te jednostki, które są tutaj, wszystkie jednostki przeciwnika, które są tutaj i próbują atakować nas w głąb Polski, zostaną odcięte i e, zmiażdżone. Nie mamy sił niestety, aby atakować tutaj, choć to byłby idealny, e, idealny moment, bo oni również tych sił nie mają. Jesteśmy o krok od możliwości e, odcięcia tutaj przeciwnika i tych jego kilkunastu dywizji. Uj.
Rzućmy okiem na to, jak miałyby wyglądać nasze dywizje pancerne. Sądzę, że raczej gdy wyprodukujemy czołgi, to te czołgi dodamy do dywizji, e, dywizji piechoty, ponieważ ciężkie czołgi są nieznacznie tylko szybsze od piechoty, a więc będą idealnym wsparciem dla nich. Pilnujcie tego portu. A, a żebyście pilnowali go realnie, to dam wam tą linię odwrotu. Pilnujcie jej, nie cofajcie się o krok nawet. Hmm. Muszą wyczuwać, jak groźna jest dla nich sytuacja tutaj. Jeżeli zajmiemy jeszcze ten port, jestem prawie pewien, że nie będą mieli już zapasów, aby kontynuować natarcie. A więc zajmiemy jeszcze ten port, następnie wyślemy jakieś drobniejsze oddziały tutaj. Jestem prawie pewien, że przeciwnik nie ma tutaj zbyt wielu dywizji. Um, więc powiedzmy wyślemy z trzy dywizje um, kawalerii w tamtym kierunku, aby przejąć ostatni port, jaki jeszcze e, nasz przeciwnik może tam posiadać. Teraz za wszelką cenę musimy przejąć. Dobra, czyli straciliśmy. Straciliśmy tutaj niestety kolejny skrawek lądu. Musimy teraz przeznaczyć dywizję z okolicy, aby e, próbować utrzymać ten przesmyk. Bo jeżeli nas odetną od e, zasobów, to my również e, zginiemy. Czyli to jest teraz kwestia tego, kto jest w stanie lepiej, e, szybciej i sprawniej wyegzekwować e, manewr okrążenia swojego oponenta. Mm, spróbujcie zaatakować naokoło najpierw. Wojna tutaj, walka o ten port jest, jak na mój gust, zbyt przydługa. Spróbujmy zwiększyć linię frontu, umożliwić większej ilości naszych dywizji atakowanie w jednej chwili.
I e, w tej straszliwie mm, pomieszanej, e, dziwacznej sytuacji będziemy zmuszeni zakończyć tenże odcinek. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że podoba Wam się ta nasza, to nasze zmaganie z dużo, z przeważającą liczebnie właśnie maszyną wojenną Z S R R. Dobra, wstrzymajcie ten atak, spróbujcie mimo wszystko przejąć Bukaresztet. Zatrzymaj atak, przerzuć siły tutaj. Um, przerzuć jednostkę kawalerii. Wzmocnij obronę. I kończymy odcinek. Zapraszam serdecznie na następny, jeżeli podobają Wam się te zmagania. Do zobaczenia!